Jakby to było za długie, to znowu to przytniemy, nie?
No, oczywiście. Ale wiesz, że przecież, że tamtego nie przecięliśmy.
Co jest? Dlaczego tak ciemno?
Ja mam normalnie, jasno.
Ja tam to przyciąłem, podzieliłem na dwie części.
A, jak będzie długie, a, dobra. Filmik, odcinek.
No, no.
Luz.
No, Oski już napisał i kisiel w majtkach.
Co, kiedy? Teraz? Co?
No, na Steamie mi napisał. <clears throat>
A, bo on widzi, że ty grasz. I co napisał, co?
I kisiel w majtkach.
Muszę obejrzeć twój materiał. Ale nic się na razie nie dzieje. Nie no, to wezmę.
Jeszcze żałuję, że nie nagrywamy samego początku. Tego, tego, ładowania, bo wtedy bym padł.
<laughs>
Oni ją ruchają, czy co?
KorniX, możesz jej tutaj, wiesz, nie dogadzać.
To nie ja. Może trochę, ale cicho.
A no tak, już wiem dlaczego.
No, ja też wiem dlaczego. Bez zabezpieczenia będę się pchał, nie? <laughs> Dobra. Już się...
Człowieku, granat mi, granat mi tu uderzył. Przy...
Już za późno, już się pchałem i ona teraz w ciąży jest. Ma takie pojebane dziecko. To po ojcu.
No widać, że twoje. <laughs> Widać, że twoje.
Hehe. Musiałem to wysadzić. To ja muszę w to strzelić.
Ale to ma zasięg, przechodzi przez kilku. Pal się.
Oj,
Pal się.
Jezu Chryste, oni ich ruchają czy co?
Ty też.
Ty pierdalaj, za tobą jestem. Ale wybuchł. No nie strzelaj we mnie.
Chodź, bo... Skończyło mi się ammo, fu.
O kurwości.
Czoko, zajmij go czymś, co?
Co?
Weź no tego ta tarczą. Dobra. Padł, teraz mnie podnieś.
Okej, wstawaj. I bierz tarczę. Przyda się. Albo nie. Dobra, ciul z nią.
Czekaj. No i jest tam coś? Pewnie mentalność jakaś czy coś.
Nie, nie wiem. Pisał drugi raz czeka, chodź.
Ale to, to tam obok, to ja, to ja czekam na ciebie.
No to chodź. <clears throat> Ja tu czekam.
Już? Dobra.
Chodźcie, skurwysyny, chodźcie.
Wujek czeka. Tarcza!
Equipment.
Ale fajnie.
Zniszczyłem wieżyczkę.
Ja też. Tarcza, szmato.
Latają zwłoki. Dobra, ja idę z drugiej strony.
Chodź, idziemy.
<clears throat> Zróbmy tą grę nieliniową i pójdźmy dwoma różnymi stronami. Hehe.
Tak. Co to się dzieje?
Znowu jakaś kac... Znowu idziemy do lasu.
Może koniec już. Byłoby fajnie, wtedy nie musielibyśmy dzielić.
Jakby co było?
Jakby już teraz był koniec, to by nie musielibyśmy dzielić. Ale niestety nie ma. Ale myślę, że ze trzy cztery misje nam zostały.
Ja nie mam pojęcia. Nie mogę się poruszać.
A ja mogę. Widzę cię obok nawet.
O, już mogę. Jezu, jak się wystraszyłem tej tarczy.
A przez tą tarczę nie, przez tą tarczę nie mogę skakać tak dobrze. Albo w ogóle się nie da przeskoczyć tędy.
Ja byłem jakiś ogłuszony, bo nie słyszałem tego, jak strzelam.
Czekaj, no ja też nie słyszę, ale chcę mentalne łącze. Czekaj.
Chodź tu, bo zaraz na staw.
Za shotguna wezmę.
Ej, tu już jest staw.
Co ty zrobiłeś?
Fucker, wyszedłem.
Czekuję, tam wymieniłem broni. No, na cholerę wszedł. Skrypt cię załączyło, ja broni teraz nie mam.
Chciałem zobaczyć, co tam jest. Chciałem zobaczyć, co to jest. O, ale zarąbiście to wygląda.
No, że nie mam ani tarczy, ani broni.
Ej, zamknęło się. No, to masz problem. Tak. Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Czekaj, odejdź. Odejdź! Bo masz farta, że się człowieku w kogoś wcieliłeś. On cię chyba zarąbał, jakbyśmy teraz zginęli.
Wiem. Ja czuję, ja, nie, ja słyszę takie wszystko przytłumione i takie bicie serca.
A ja nie.
Nie wiem, dlaczego tak jest.
Bo Alma rodzi.
No to ty tego nie słyszysz, ja to słyszę, to co? Bo ja ojciec jestem.
Ale ja to słyszę.
Kurde, jestem ojcem. No ja mam dopiero siedemnaście lat.
No szesnaście, a nie ty siedemnaście albo szesnaście, nie wiem. Ale słyszysz? Lepiej tego na głos nie mów, bo jak twój tata to usłyszy podczas jak ty nagrywasz.
On śpi na szczęście. Hehe.
Hmm. <laughs> Już wyobrażam sobie tą rozmowę.
Przemek musi mi pogadać. <laughs> Oj, sorry, władowałem ci parę kulek w łeb. Wybaczysz mi, co?
No.
Ja mogę wszystkim wierzyć, czaj to, czaj to.
Mm.
Ale bajer.
Giń, skurwysynu. Bierz termos, przyda się na dłuższą wyprawę.
Skurwin?
A co tam?
Słyszysz?
Co?
Czemu powiedzieć skurwin?
Skurwynsyn powiedziałem.
No. Połączenie Korwina?
<laughs> Powiedzmy.
No. Winda.
Lewackie ścierwo.
Winda się nam nie chce zamknąć. Musimy iść może do tej drugiej.
<laughs> A może musimy iść do góry?
Czekaj, zobaczę w tej drugiej. Tu też nic nie ma. A...
To musimy iść pewnie tu.
Jeszcze jest, jeszcze tu i tam.
O, to zarąbiście wygląda. No.
Zamknąłem ci drzwi. <laughs> Haha. O, nareszcie mogę broń zmienić, czekaj.
Chodź. Jestem, jestem... Kor...
Ale to jest tylko i tak pistolet.
Jestem Korwinsyn.
O, jeszcze mogę tą.
Chodź tu, lewacka. Lewackie ścierwo. <laughs> O kurwa. Fuck, slow motion, albo mi się wydaje.
Jeszcze swoje włoż- włączyłem. Tu jest slow, jeszcze włączyłem swoje slow. Ale fajnie.
Odbyt nienawiści!
Czekaj, nie, weź, od, odejdź człowieku, nie zachodź mi od tyłu.
Co to się kurwa dzieje? To zaraz nas wessa odbyt nienawiści.
No, zdenerwowana, że alimentów płacić nie chcesz.
Od hajsu nie mam, jeszcze nie wszedł mi hajs z YouTube'a. Łoń gnido.
O, mentalność, pewnie byś nie wszedł.
Patrz jak on wygląda.
Widzę. Jak paćka.
<laughs>
Kisiel. Idziesz pierwszy, czy nie?
Dobra, ja pójdę pierwszy.
Proszę.
Pewnie zginę.
Myślałem, że tutaj chcesz iść, ale jak zwykle nie.
Rzuciłem granata i gościu na niego wbiegł.
Jakaś fajna broń, teraz się zastanawiam jaka to. Bo nie wiem, do wszystkiego mam dużo ammo. A to jest ta moja, a ta jak strzela. Aha, taka, do której mam więcej ammo.
Oni tu mają jakieś shotguny czy coś.
Dobra, tego jest mało ammo, to dobra, wezmę to. A bo to jest shotgun. To nie tak, to muszę wziąć tak, tego tylko czterdzieści osiem.
Cho- chodź tu, nie wybrzydzaj.
Zrobić tak. I... Dobra, teraz jest dobrze.
Tu mam coś, co ci się chyba spodoba. Albo ja, albo ja sobie to wezmę, wolę ten.
Chwila, chwila, chwila. Słyszysz?
Co?
Czekaj, bo tu jest jeszcze ammo jakieś. Co tam jest?
Ja pierdzielę. Mi się zaraz opę... Nikt, mi się zaraz opętanie skończy.
A, broń jak zwykle. Dobra, chodź.
Tu nic nie ma. Gdzie mam, gdzie mam iść? Aha, no dobra, spoko, że to odkryłem.
Wow.
Musimy kogoś jak najszybciej ubić, albo dobra, ja stąd wychodzę tutaj.
Wow. Weź człowieku, nie strasz.
No, domkass mówi tylko wow przez cały film.
No. Iron Man, ej. Czekaj, robię reload.
No ginże człowieku. To za sucza.
A chciałem ci pokazać. Chciałem ci powiedzieć, spójrz na niego, on wygląda jak Iron Man, ale mu głowę urwało. <laughs>
No czemu nie chce tej broni zmienić?
No chodź tu. Się drzwiami tarczy.
Cicho się. No bo tam pisze, że i broń, i będzie, i tego, tak jak wcześniej, że i broń, i, i tarcza. A on za, po prostu zakłada tarcza, a wyrzuca broń, nie wiem czemu. Myślał, że go nie zauważy.
Jest widzian.
Mentalność. Do wszystkich namiotów trzeba wejść.
Hehe. You know what I mean.
Ładnie tutaj. Oczywiście.
Takie.
O, kole...
Jak się gościu zakręcił.
A widziałeś tutaj?
Nie.
Kole, kolej stał, spadł filar i kość. Kolesia nie ma.
Hehe.
Mamy tam zejść na dół, czy coś? A nie, nie mamy.
Brawo. <laughs> Ja pierdzielę.
Ale ja tylko podszedłem, on sam potem zleciał.
No to logiczne, jak podchodzisz do dziury, to raczej się do niej wpada.
Raczej wchodzi.
Z chujem i prądem nie ma żartów. Chodź, zostaw tą herbatę. O kurwa.
Nie, dzisiaj gramy na bunga. Bunga, bunga.
Że tam się nieźle bawisz.
No, ale bez ciebie to nie to samo.
Wiem. Brawo, brawo, brawo.
Przynajmniej teraz jak dołu mogę zdjąć. Patrz jak pięknie.
To ja jej zdjąłem.
Chodź tu, polisz mi.
O tak, o tak.
Wyliżę się z tego.
O, Sasza gry. <laughs> Chodź, idziemy.
Hmm. Ale możesz ty mi wylizać co innego. Też będzie.
To będzie jeszcze lepiej.
No. Zmienię na shotguna. Kurde, oni naprawdę myślą, że ja ich nie widzę.
O kurde se. Wchodzę do namiotu, a w namiocie co? W namiocie granaty.
Myślałem, że łóżko i czekasz na mnie, a tutaj nie. Chodź. Kici, kici.
Gdzie mamy iść?
Kisi, kisi.
Kisiel, kisiel.
Chodź, pewnie coś tu będzie, bo jesteśmy sami w dziurze.
Ła!
Mówiłem? O, nasza koleżanka.
Ja nie mogę się, nie mogę się ruszyć. I ten.
Weszła w dziurę.
Mówiłem jej, że to dla nas robota, a nie dla niej. Ona nie chciała słuchać.
Cicho, chciała być niezależna. Chciała skorzystać z prawa.
Ale ręcznie to nie to samo.
Człowieku, ej, tu, on tu nas atakuje. Teraz człowieka ogarnąłem.
Żeby to był koniec gry już?
Chyba misji.
Ale...
O, ammo.
Ale gościu salta robi.
Tak zrobimy. Nie wiem, co to za broń, ale jakaś fajna. Nawet nie wiem, czym strzela, ale też fajnie.
Pewnie jakąś elektrycznością, tak mi się wydaje.
Nie, człowieku, jakimiś takimi grubymi pociskami. Przynajmniej gramy na łatwym, to chociaż przejdziemy to może za pierwszym razem. Tu jest? O, właśnie wszedł. Właśnie wszedł.
O tak.
O, zobacz, stracił tą. Zobacz, stracił tą ochronę. Bij go szybko, póki, bo potem może mu się odnowić.
I can see, I can see. O, już mu się odnawia, coś czuję.
A, wybuch.
Rzuciłem pokebola.
Już, skoń skończony. No, ładnie.
I sam się załatwiłem moim granatem.
O, ktoś do mnie na... Do mnie czy na, u ciebie na Skype'ie napisał?
Do ciebie.
Pewnie chudy, bo chce, żebym z nim nagrywał też koopa, wiesz? Umówiłem się. I chyba właśnie z tego...
Masz to.
Znowu się odrodził. Chyba właśnie z Ladauta.
A tam nie ma kołopa.
Ale w sensie multi, nie? Tylko że we dwóch, nie?
No biegnij! Lewacka ścierwo.
Gdzie on jest? Którędy teraz wyjdzie?
<clears throat> Wolę nie wiedzieć.
No.
Ale mam...
O, tędy, dobra.
Si!
Kurde, akurat przeładowanie. Zobacz, to mu... Aha, już wiem co to, zobacz, to mu jakieś wybuchowe wbija. To mu jakieś strzałki wbija, potem one wybuchają.
Fuck, jak to się... No to git chyba, nie?
No.
Kurde.
Znowu go rozłożyło. Kilka etapów chyba będzie taki miał.
Mi się też tak wydaje.
Nie, to są po prostu jakieś te... Tak jakby, no nie wiem już, no, kurde, to nie wybucha teraz. Chodź, bo on przyszedł.
Nie baj się. Fuck you.
Gdzie on jest? Tu, za mną stoi, człowieku.
Nie wiem.
I za tobą jest jeszcze drugi.
Jak to dwóch jest?
No albo się przeteleportował. Bo ja do niego strzelam i odwracam się do ciebie i stoi u ciebie.
E, on mnie wyciągnął z ciała.
Aha.
O fucking. E, dwóch jest, faktycznie, padłem.
No tu jest. Już idę.
Czekaj, wycofam się, wycofam się, bo tu jest jeden. Dobra, wszedł.
Wszedł kornik, kornik.
No ja wiem.
Nieładnie. Czy...
Moja ulubiona terminologia.
Teraz ja padłem.
Jak ja bym go mógł przejąć, nie?
No.
To by było git. <clears throat>
Ty byś chciał do, do, we wszystkich wchodzić.
No wiem. O kutwa.
Akurat amu, amu musiał się skończyć. Dobra, niech wybucha. A jeszcze drugi za mną stał, kuźwa. Zostało mi tylko osiemnaście ammo.
Kurde. Mogłem go przejąć, ale go zabiłem. Jestem kurna skończony
Trzeba z nich tą tarczę zdjąć. Jak już potem zdejmiesz, to normalnie już ich bijesz.
Granatami w niego rzucaj.
A tamten, ten już, ten już teraz wybuchł, ale tamten drugi teraz nie ma tarczy. Człowieku, pojawił mi się tu w tym. W kontenerze.
Czy...
Musisz mnie podnieść.
<clears throat> Gdzie jesteś?
No tutaj, gdzie byłem. Za, znaczy ty byłeś, no. No widzisz, tu stałem tam, zmieniałem mu broń, a ten mi się w kontenerze pojawił. Za tobą.
On mi walił z buta, ej.
No wiem. On lubi walić.
Hehehe.
O jest, zdjąłem z niego, widzę tom.
Fuck you. <clears throat> To jest ten Iron Man przecież.
No. Dobra, poszli wszyscy.
Auto destruction.
W pojemniku. Gdzie jesteś? Gdzie?
Where are you, bitch?
O, tu wyszła sama.
Sama wyszła, sama weszła, sama wyszła, nie?
O, ciało wisi.
<clears throat> Gdzie ty jesteś?
Przy wejściu. Z nią. To może nie przeszkadzaj.
Koniec misji.
Cycka nie trafiłem.
Igła w stogu siana.
Albo palec w końcu. <laughs>
Och.
Fuck. Zobacz, jak cię uratowałem. Uratowałem ci dupę.
Mhm.
Just hold on! I'm here!
I to pewnie jeszcze tobie zawdzięczam życie, co?
No.
No.
Teraz musisz mi się odpłacić.
There you go.
Najlepiej w naturze.
Come on. We gotta move!
Dobra. To kto klęka, ty czy ja?
Hey, come on!
No ty.
Stay with me!
O.
Under no circumstances Alma be allowed to give birth.
Ale tak już przyjedziesz.
Dobra, spoko.
And if she does, destroy it. Kill it immediately.
Patrycja, wiesz, nic nie będzie wiedziała, to będzie taka nasza słodka tajemnica. Co, trzeba, wiesz, próbować różnych kombinacji, konfiguracji. Jakby to tak informatyk powiedział.
Tak. Ulubiony syn znowu, znowu cię znaczy nie kochają.
No a ja znowu nie mam tego.
<laughs>
Ale dalej mam piąty, to szósty poziom.
Mam, jestem mistrz, jestem mistrz przetrwania. Ty ścierwożerca. <laughs> Jak zwykle byłem lepszy. Tu, tu, tu i tu.
Oczywiście. Tylko że to wszędzie całą ja pro- prowadziłem i nic nie mogłem zebrać, a ty wszystkich po mnie zabijałeś, bo ja biegłem na przodzie.
<laughs>
No to trudno, żebyś... Patrz, czas premierowany trzydzieści minut, a my trzydzieści siedem. A to przez to, że mnie było cięcie, tak to byśmy się zmieścili.
No. Także mam nadzieję, że wam się wszystkim podobało.
No tak, oczywiście znowu wszystko przeze mnie, ale...
Cięcia nie robimy, dajmy, dajmy tylko jeden odcinek. Co?
No, jak trzydzieści siedem minut to tak. Chociaż teraz dojdzie do czterdziestu.
No. Do zobaczenia. Bye.
No dobra, no hej.